Heja, hej, hello ludzie. Z tej strony Geralt39 i kradnę powitania. Ostatnio zakończyliśmy tutaj. Sorry, że się nie pożegnałem, ale no, nie chciało mi się. Wiem, że to nieprofesjonalne i w ogóle, i że jestem niemiły, ale co miałem zrobić? Zakończyłem nagranie i nie chciało mi się już nic docinać, bo ja nagrywam zawsze jednym nagraniem, jednym plikiem. A drugi plik by mi utrudnił sprawę, dlatego jak już wyłączyłem, to nie nagrywałem dalej. Dobrze, zakończyliśmy dokładnie w tym miejscu. A ty znikniesz z mojej drogi. Prawda jest taka, że ja tak naprawdę tutaj spadłem w dół i dlatego mi się już nie chciało grać. <laughs> Dobra, wspaniale. To jest ciekawe miejsce. Jakby co, nagrywam to w nocy, bo za dnia nie miałem czasu ostatnio. No, może będę miał spokój. O, zamykają za nami drzwi, pięknie. Hej, hej, dobrze. Chodź tutaj, windo, niewidzialna. Hej, czy to cień zasłania to, co jest na dole? Czy po prostu te bloki nie mają dołu? Spróbuj nie spaść. Muszę się przyznać, że jako dzieciak nie wiedziałem, jak to przejść. Co chwilę spadałem. I to nie był jedyny moment, w <laughs> którym moi rodzice musieli mi pomóc. Były dwa, trzy momenty, w których poprosiłem raz wujka, raz mamę i raz tatę. Kiedy ja byłem, nie pamiętam, czy chodziłem wtedy do przedszkola, czy do szkoły już. Ale pamiętam, że moja mama mi przechodziła to tutaj. <laughs> W tamtym wieku się jeszcze nie potrafiło. Później latanie na miotle, nie potrafiłem tego zrobić, to musiał mi przejść raz wujek, a później tata. A teraz jestem prosem i wszystko umiem. Nie wiem, czy to można nazwać prosem? Chyba nie. W każdym razie jesteśmy na końcu i te fasolki mają neonowe światełka. Logicznie byłoby, gdyby te światełka zniknęły, jak zbieram to. A może to nie neony, tylko tak to wygląda jak neony. Być może to szatan. Nie, nie, chodzi o to, że ciekawe, kto to malował. A może to ketchup, tylko różnofarbowy. Kurczę, chodź! Legendą, słyszycie to? Czar się nazywa Flipendo, a on nazywa to Legendą! Legendą! The Legendą of Zelda Ocarina of Time. Też będzie kontynuowane. Tylko kiedy indziej. Być może jutro, być może pojutrze, być może w ogóle, ale nie, na pewno będzie kontynuowane. A to są drzwi, które pokazują nam koniec tego poziomu. Strasznie krótki był. Hej, yo, ani jednego faila w tym odcinku. Teraz książka mnie zabije. Książki są złe.
O nie!
This is a gnome, Mr. Potter. They like to pester young wizards.
Gnom. Tak wyglądają gnomy ogrodowe.
Knock him on his backside to complete the challenge.
Ta, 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 ta.
They move quickly and can be quite a nuisance.
Trzeba przyznać, że są te potworki z nami, z Polakami spokrewnione, albo z Ruskami. No widzicie, kradną nam fasolki. Hej! Hej! Nie okrada się Polaka, bo Polak ukradnie ciebie. Hej! I raz, dwa, trzy. O kurde, nie! Ty złodziejaszku! Jak złapią fasolkę, to już po fasolce. Hej, straciłem moje fasolki, nienawidzę was, a teraz rozwalę wazę. W ogóle to wygląda jak jakiś pokój wspólny. Ciekawe, kto tutaj siedzi. Wnerwiające poczwary. No ale trzeba przyznać, że zawsze jak się pojawiają, też fajna muzyka się pojawia. O, Quirrell. Czosnek.
Congratulations, Mr. Potter.
50 punktów, yeah.
Completed the challenge.
Challenge.
Collected all the challenge stars. 20 points for Gryffindor. Now, hurry on to broomstick practice.
Okej. Na tym poziomie nie było ani jednej karty.
Back in the Gryffindor common room, Harry, Ron and Hermione talked about their exciting first days at Hogwarts.
Myślałem, że teraz lekcja jest.
There was much talk about the break-in at Gringotts Wizard Bank.
Latania. Może mają przerwę?
But there was little time to dwell on this, since Harry and his friends were expected at their flying lesson with Madam Hooch.
W ogóle zawsze lubiłem ten pokój wspólny w filmach, w książkach, w grze. Szkoda, że go w tej grze nie odwiedzimy, tylko w dwójce.
I am your instructor, Madam Hooch.
Fajne miejsce. Do odpoczynku.
For your first lesson, you will fly through these magic rings.
Tak, tak, dawaj miotłę.
Control your broom with the direction keys.
Dawaj miotłę.
The speed up and slow down keys adjust your flight speed.
Do mnie! Jej.
Ready, Potter? On my whistle, then.
Ściszyć to trzeba. Trochę może być za głośno, uwaga. O, lo, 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 lo. Dobra. Polecimy tam, bo tam jest ukryta karta.
Watch yourself, Mr. Potter.
Tak, Harry, tak. Zbagowałeś, Harry. Zbagowałeś. O, już myślę. Harry? Harry, bo rozwalę ci okulary. Jej. Sterowanie na miotle. Do dupy. Ale na szczęście nie aż tak do dupy jak latanie na PlayStation 1. Hej, hej! Zwolnij, przyhamuj, chamie. No dobrze, teraz poczekam, aż czas się skończy. Jaka to karta?
Merlin, yo, fajnie. Tam na dole jest jakby co opis. I nie słyszę swojego głosu, to jest strasznie dziwne dla mnie. Chodź wkurzamy nauczycieli, zostaniemy wywaleni ze szkoły. Ta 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 ta, w oko! Pff, dobra. My god. My god. My god. Okej, miałem Crasha Bandicoota. Wspaniale, lecimy. No to lecim. Haha.
Now let's see how you do with smaller rings.
Wspaniale, nawet jednego punktu nie dostaniemy za to, co zrobiliśmy. Albo zostaną na 50 odebranych. Hej, może zdążymy. To byłby challenge. To byłby sukces. Hej, nie! Nawet przez pętlę nie umiesz latać. Idioto! Idioto!
Well done, Mr. Potter.
Tak nazywam każdego. Serio. Wystarczy mi mnie na ulicy zaczepić, to wołam za tobą idioto! Moje ulubione słowo.
These rings should challenge you.
Żółto. Żółto mi, żółto mi, żółto, żółto, żółto mi.
Gently, gently.
Nie, nie, musi się zdążyć, musimy zdążyć. Dopiero nawet połowy nie mamy, nie. Hej, spokój. Spokojnie? Uda się. What the fuck? Nie, no to są emocje, to są emocje. Takie emocje, jakie jeszcze w przedszkolu ich nigdy nie miałem. Chyba że wtedy, kiedy ukradłem... A, nieważne, to już inna historia. Kiedy ukradłem jedzenie na stołówce. Ej, nie, proszę.
You're a natural, Mr. Potter. I shall award 10 house points for your efforts.
Fajnie. Moglibyśmy 15 punktów dostać, jeżeli by mi się udało wszystko zdobyć.
I also congratulate you for being the first student to find the secret room since 1867.
No jak ten uczeń tego dokonał? Walnął ścianę?
From now on, you may practice flying at any time.
Tak jak ja?
You will find the option on the main menu.
I odkrył tam coś. O, cyber okulary.
Time for your charms lesson now.
Jestem cyborgiem.
Good day, Mr. Potter.
Uuu, zniszczę cię moimi okularami. Jestem cyklopem z tego, z X-Mena. O, znajdź dwie ukryte karty. Właśnie w tym menu, kiedy się ładuje, jest napisane, ile kart możemy znaleźć, ile sekretów na danym poziomie. Z tego powodu też możemy być pewni, że zdobyliśmy 100% poziomu, albo i nie, albo i tak, albo i nie, albo i tak. Powietrza nie dostaję, powinienem oddychać. Dobrze, możemy zapisać, możemy nie zapisać, możemy robić co chcemy. Tutaj nauczymy się czaru Alohomora.
You're early for the lesson, Harry, but I'll teach you a new spell I've learnt on my own. The spell I learned is Alohomora. It will open magically locked things, but don't get into any mischief. This is the symbol for Alohomora.
O nie, znowu to, trzeba się mentalnie przygotować do tego.
When I stop, hold down the mouse button and make the same pattern. Then let go of the button.
Gdzie mój szczęśliwy ogórek? <laughs> Shit. No, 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 no. Muszę przyznać, że to jest łatwe. Nie, to jest łatwe, tak. To jest łatwe. To łatwy poziom nauki. Oj, przesadziłeś chyba. No nie udało się. O, udało się, fajnie. O, nawet 60 punktów. Moja babcia byłaby ze mnie dumna, chyba zaraz do niej zadzwonię.
That was good, but I know you can do Even better.
A może moja babcia to ogląda?
Great, Harry. I'm sure Professor Flitwick would give you 5 house points for that charm.
Cześć. Jasne. O nie, mikrofon. Dobra, musiałem to pewnie wyciszyć.
You're getting the hang of this.
Walnąłem w mikrofon. O, kopnąłem w kalendarz. Shit, shit. Dalej, dalej, dalej. Dalej, dalej, dalej. Oj, oj, oj. Umiem rysować zamki. No, no. Pośpieszyć się mogłem na prostej. O nie, proszę, proszę. Babciu, babciu, babciu. Nie. Jej, jestem za jej dobry. To moja myszka. Tak zwalę na myszkę.
I think you need to practice more on your own.
Myszka. Myszka, myszka. Wiecie, co zrobię? Haha. Jestem dobry. Potrafię czarować. Czary mary, czary mary, nic nie widzieliście. Ho. Jeszcze nigdy tego nie widziałem. Hej, Hermiona, ty prymusko, od kiedy możesz mi dawać punkty?
You're early for the lesson, Harry, but I'll teach you a new spell I've learnt on my own. The spell I learned is Alohomora. It will open magically locked things, but don't get into any mischief.
Fajnie. Nauczyłaś się z książki. Wow.
This is the symbol for Alohomora. When I stop, hold down the mouse button and make the same pattern. Then let go of the button.
Myślałem, że czytając uczysz się nowych słów, a nie zaklęć. Ajajaj, to takie trudne. A mówiłem jeszcze przed chwilą, że takie łatwe, nie zdałem nawet drugiego zadania. Bo jestem wolny, wolny, wolny jak ślimak i niedokładny jak twoja babcia. O, fajnie. Ale muszę trochę przyspieszyć tempa. Napiłem magicznego napoju.
That was good, but I know you can do even better. Great, Harry. I'm sure Professor Flitwick would give you 5 house points for that charm.
Ta profesor Flitwick by mi dał.
Practice makes perfect, so give it another go.
Ja zawsze się dziwiłem, dlaczego ona mi daje punkty, a teraz przeczytałem to, co jest na dole. Profesor Flitwick dałby tobie tyle i tyle punktów i te punkty akurat dostaję. Tylko że Hermiona mi je dała, a nie profesor Flitwick. Oh shit. Proszę, proszę, niech mi się uda. Jej! Ej, nawet trzecie zadanie by mi tu się udało, fajnie.
That was good, but I know you could do even better.
Nie lubię nocy. Muszę być cicho. Chyba będę nagrywał następnym razem rano.
That was really well done, Harry.
Tam wtedy nie muszę być cicho.
Professor Flitwick would award you at least 10 house points.
Od 6.
You're getting the hang of this.
Tak, tak, profesor Flitwick, tak, tak. A ty jesteś jego pupilkiem. Nope. Znaczy tak, ale nope było co innego. No. No. So the pro. Fuu. Jej. Pewnie nikt nie lubi moich jęków tutaj słuchać. Idźcie oglądać kogoś innego. Nie, nie, zostańcie.
Alohomora! That's excellent, Harry.
Alohomoro!
Professor Flitwick will be very pleased with that attempt, Harry. I'm sure he'd give you 15 house points.
Tata, profesor Flitwick mógłby mnie pocałować w dupę. Akurat jest na wysokości mojej dupy.
You're getting the hang of this.
No bo jest mały skrzat. Wyzywam profesorów, oby nie stał za mną. Ua! Dobra, spieprzyłem. Z 3 punktów jestem zadowolony. Nie muszę 95% zdobyć.
What Was that?
Co to było? Nie widziałaś? To jest mój special, special zaklęcie.
Now you try using Alohomora. We still have a few minutes before the charms lesson. That door in front of you is magically locked. Cast Alohomora to open it.
Super. Dziękuję, tu możemy użyć tego zaklęcia. Oraz tam. Hej. Dobra, zrobimy to kiedy indziej. Otwieramy drzwiczki. Hej. Zamek. Nie wkurzaj mnie.
You've got it! Now, can you find the two secrets in this room?
O, dwa sekrety tej komnaty. Hup. Czemu ja gram myszką? Hup i hup. O, karta. Nie spodziewałem się. Znam tą grę na pamięć, ale tego jeszcze nigdy nie widziałem. Ta czarodziejka zawsze mi przypominała ciotkę Harry'ego, z wyglądu trochę. Podobna trochę do tej aktorki według mnie. Zobaczmy, jak ona wygląda. Trzy karty. Tak. Pewnie z krzywej twarzy. Dobra. Słynęła ta czarodziejka, pewnie to jest też napisane na dole. O. Co to za brzyda? To ty, Harry.
If you're done admiring yourself, Harry, take a look at that magical chest.
Dlaczego gadam tak cicho? To wkurzające mnie. What's this?
Cast Alohomora to unlock it.
Oh fuck. Możemy kraść? Przecież to należy do szkoły. O, nielegalnie się czuję. Nielegalny. Nielegalne fasolki. Dlaczego ona nie użyła zaklęcia i mogła przejść? O, sztuka, a w sztuce zawsze coś ukryte, na przykład pieniążki albo fasolki. Tak. Poszukajcie w muzeum. W zbrojach albo za obrazem zobaczcie, czy tam ukryta komnata nie jest. Albo za biblioteczką. Próbujcie czarować na wszystko, zróbcie sobie patyk. To trochę się źle zabrzmiało. Weźcie sobie patyk i machajcie <laughs> nim na wszystko. O nie, o nie.
Charms class is through this door.
Okej. Popatrzmy na to. Tutaj można otworzyć i... Tutaj. Ja zawsze, jako dzieciak, zanim tutaj wchodziłem, to wcześniej tutaj patrzyłem. Patrzyłem, przeszukałem skrzynki, wszystko już zabrałem, otworzyłem. Ja myślałem, że w ogóle wtedy do innej komnaty idziemy. A my zrobiliśmy tylko kółko. Myślałem, że przez tamte drzwi się jedzie w ogóle gdzie indziej, do innej komnaty, do innej klasy. Mam na myśli te drzwi, a tak naprawdę wychodziło się tutaj, a tutaj się weszło, a tam się wychodziło. I oczywiście, jaki ja mądry byłem i zobaczyłem, że tutaj jest wszystko otwarte, to myślałem, że NPC-ty mi ukradły wszystkie fasolki. A to ja byłem. <laughs> To było zabawne nawet. Myślałem, że ktoś to ukradł, a to ja sam wziąłem, zebrałem. I bardzo późno się domyśliłem tego. Nie wiem, ile lat miałem, chyba 15? Nie. Chyba 13.
No dobra, 5. A, otwieraj to gówno. Nie chce mi się już. O, tego się nie spodziewałem. Mechanizm ze zbrojami. Mechanizm ze zbrojami, fajnie, fajnie. To wszystko jest jakoś połączone kablem i czekoladowa żaba. Ale nadal mam trochę... Nadar. Jestem takim Japończykiem i gadam nadar. A fajnie, wymyślam japońskie słowa. Harry. It's the bouquet. O, klasa. Jak zwykle wszyscy nas czekają. Cześć, skrzacie.
Welcome, young wizards. I am Professor Flitwick, and today you will learn the levitation spell Wingardium Leviosa.
Ty też lewitujesz, nie? Nie, to książki. O, na stole siedzisz.
Observe the correct Wingardium Leviosa symbol.
O nie, znowu. Dopiero co skończyłem jedno i znowu drugie.
When I stop, hold down the mouse button and follow the pattern, then release the button.
Ja nie mogę. Release the button. W, A, S, D, W, A, S, D. Nie, W. To jest chyba najłatwiejszy znak z całej gry. W całej grze. Nie powinienem naprawdę w nocy nagrywać, skoro cały czas się przejęzyczam. Ale naprawdę tylko kreska w dół, w górę, w dół, w górę. Wspaniale. Wingardium Leviosa.
That was first rate, Mr. Potter.
On to tak krzyczy jak idiota.
5 points for Gryffindor.
Jak hiperaktywny człowieczek.
Let's continue with the lesson, Mr. Potter.
Oj, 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 oj. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, teraz. Bo ja tańczyć nie chcę. Nie, spokojnie. Możemy też wrócić, przez to zdobędziemy więcej punktów, jak wrócimy i poprawimy błędy. Warto o tym pamiętać. Uhu, huhu. Przecież to było idealne, dlaczego nie 100%?
A dazzling effort, Mr. Potter. 10 points for Gryffindor.
Ten points for Gryffindor.
Try going slightly faster this time.
Dlaczego nie for Slytherin? 4 points for Geralt, yo. Oj, oj, oj. O nie, krzywe, krzywe, krzywe. To nie byłem ja, to był... To byłeś ty, nauczycielu. Dałeś mi złą ocenę za własną pracę. Nauczyciel pisze za mnie klasówki. Pff, jasne. Nie! Przecież to było idealne! Dlaczego? Nie! Wiecie co? Spieprzaj. Zrobimy jeszcze raz. Lubię oszukiwać. Nie jestem fanem wczytywania, zapisywania i wczytywania, ale <laughs> to jakbym inaczej kontynuował grę. Pff. To miało sens to zdanie. Cia.
Welcome, young wizards. I am Professor Flitwick, and today you will learn the levitation spell Wingardium Leviosa. Observe the correct Wingardium Leviosa symbol. When I stop, hold down the mouse button and follow the pattern, then release the button.
Imponujący znak, bardzo kreatywnie zrobiony. Wingardium Leviosa oznacza W. O, Hermiona. To mówi się Leviosa, a nie Leviosa. To była fajna scena. Albo scena z trolem. O nie, spoilerowałem wam. O, ho, ho, ho. Nie.
To jest wspaniałe. Najciekawsze jest to, że ja przed zaczęciem nagrywania myślę sobie, co ja będę tutaj gadał, co ja będę mówił.
A dazzling effort, Mr. Potter. 5 points for Gryffindor. Try going slightly faster this time.
Jak zacząć? A później gadam jak wodospad, no nie. Słowa płyną mi z mordy jak wodospad. <clears throat> Niech to diabli. No, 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 no. Znowu spieprzyłeś. Harry, a mówiłeś przed chwilą, że Geralt, mówiłeś, że to jest najłatwiejsze w grze. Do narysowania znak. Ta, teraz 90%, a wcześniej... Nie, nie. Właśnie, warto wracać, bo się dostaje też dodatkowe punkty, nie?
A dazzling effort, Mr. Potter. 10 points for Gryffindor.
30 points in your face, bitch!
Try going slightly faster this time.
La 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 la. Słodko. Sweet. Sweet. Proszę, nie zostawiaj mnie. To ja, CJ. <laughs> O nie. Nie no. To było teraz idealnie, ale to było i tak like a boss.
How unfortunate.
Nie możesz mi powiedzieć, to było like a pro.
You nearly had it that time, Mr.
To było like a pro, ale ty nie możesz tego docenić, idioto.
Potter.
O, czy to był rym? Raper się narodził.
You may now enter the Wingardium Leviosa challenge to practice the spell.
Narodziny rapera.
Follow me, Mr.
Tak, tak.
Potter.
A wy znowu możecie iść do domu. Patrzcie, tam jest Krab, tam był Krab i Goyle i Malfoy i parę statystów. Na razie ja się uczę, a wy możecie zostać, iść do domu, walić sobie konia, co chcecie.
Cast Wingardium Leviosa on that statue, then move it onto that large plate.
Dobra. O, potrafię to lepiej od siebie, prawda? Otworzyłem drzwi.
Well done! Now go and collect the challenge stars. I'll meet you at the end. Good luck, Mr. Potter.
A drzwi były otwarte. Tak, drzwi były otwarte i ci z klasy mówili, czemu on się bawi z kamykami? Ej, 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 ej. O, kocioł! Dziurawy kocioł! Ładne widoki. Marnowanie takich wielkich pokojów na ćwiczenia. Mógłbym tutaj mieszkać, ale nie, wy musicie to marnować. Ha, moja ulubiona muzyka. Ha, tym razem mi nie ukradniecie, byłem przygotowany, miałem różdżkę przygotowaną. Moja różdżka była przygotowana. <laughs> Była w pogotowiu. Okej. Kocioły. I coś czuję, że ten odcinek już jest trochę długaśny. Ale na serio, ludzie. Flipendo było bardzo długim wyzwaniem.
Alohomora nie było prawie w ogóle wyzwaniem. A to tutaj też jest bardzo krótkim wyzwaniem. Jest naprawdę chyba najkrótszym wyzwaniem. Później będzie jeszcze coś, czego nie lubię, czyli Incendio. To jest kolejne zaklęcie. Też jest trochę, no długie, jest długie. No i Lumos, pod koniec Lumos. Lumos jest jakby najmroczniejszym wyzwaniem, bo trzeba wszędzie światło zapalać i tak dalej, i tak dalej. No bo Lumos to zaklęcie światła. No i to chyba wszystkie zaklęcia, których się nauczymy. A i tak moim ulubionym wyzwaniem jest to tutaj. Byłem przygotowany, ty pedofilu, ja się przygotowałem. Widziałem cię. Myśleli, że zgwałcą mnie, ale ja nie pozwoliłem. Jestem synem, nie powiem kogo. Mój tata był czarodziejem. <laughs> Co ty nie powiesz? Znaczy się tata Harry'ego. Oj, oj, oj. A. O, przesunęło się, wow, fajnie. Oj, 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 oj. Drzwi się otworzyły. Wingardium Leviosa, zupa. What the fuck? Kamyczku, czemu się zamknąłeś w ścianie? Zaklnąłeś się w ścianie. No powiedzcie, nie mówcie, że oni nie wstaną już nigdy. Połamaliśmy im nogi. O nie. Greenpeace się przyczepi, a nie, Greenpeace tylko do wielorybów. I ryb. Haha. Fasolki. Ale duży ten rycerz. Ciekawe, kto to nosił. Bo ktoś musiał to nosić. Na szczęście nie musimy z nim walczyć. Druga gwiazdka. Ho! Wiecie, dlaczego to jest moje ulubione wyzwanie? Najładniejsza plansza. Następne wyzwanie Incendio nie jest takie ładne, jesteśmy tylko w cieplarni, a cieplarni nienawidzę. Później będzie, jak już powiedziałem, Lumos, to też jest fajne, ale najfajniejsze jest to. Jesteśmy na dworzu i najlepsze... Patrzcie. Tam na dole. Zobaczcie. Ale przepaść. Ja nie mogę. Ale przepaść. Ja bym tak nie chciał, ja bym tego nie zrobił chyba. Poza tym mam lęk wysokości, ale nie aż taki straszny, przecież mogę na kolejce jechać w wesołym miasteczku albo coś, ale na czymś takim bym nie robił, to jest niebezpieczne. To jest ryzyko.
Już się dziwiłem, że to się rusza. Dobra. A dlaczego tam jest ciemność? Nie chciało im się robić tekstur. Chyba tak, nie chciało im się nigdy robić tekstur. Albo chcieli nam dać stracha, że tam jest ciemność, że tam jest the darkness, yo. Ale pewnie na dole są tylko... Pewnie na dole jest rzeka, jak spadniemy w dół, to nic się nam nie stanie. Co to jest lustro? To lustro pokazuje, że na górze coś jest. Uhuhu, jak się tam dostaniemy? Gwiazdka! Gwiazdka, jej! Przez to, że tak cicho gadam, to mój głos jest trochę dziwny. Ja słyszę go trochę dziwnie. Pogadam trochę szeptem. Ale okej, okej. Wspaniale. O, nie spodziewałem się. O, co to daje? O, jej! Gwiazdeczka kolejna! Znowu ten brzydal, on chyba za mną i łazi. On mnie szpieguje, ten brzydki człowiek. O nie, to chyba ja. Hehe. Harry sam się wyzywa. La na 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 na. Harry biegnie o ścianę. I zepsuj okulary, to będziesz lepiej widział. Ile skrzynek i po to tutaj przyszedłem. Alohomora! Dziwne, że zanim nie nauczyliśmy się Alohomora, nie było żadnych skrzynek. A teraz, kiedy się nauczyliśmy, nagle milion skrzynek i tutaj widzieliśmy kartę. Czy Geralt pamiętał, że karta tu jest? Nie wiadomo. No, szkoda, nie chciałem tam zostać. Nie rób mi tutaj sceny, nie jesteśmy w teatrze. Po prostu podnieś i do kieszeni wsadź. Co, ja nie mogę. Fasola, Jaśka, Jasiek Fasola. Mr. Bean, miś Fasola. Jak to miś Fasola? Kto to taki? Nie wiem, wymyśliłem go. Wingardium Leviosa! Wingardium Lewiosła. Nie. O, fuck, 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 już myślałem. Oj, oj, oj. Za moich czasów walczyło się jak należy. Schowaj tą cholerną broń. Ruszaj z tyłkiem. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Go, go, Power Rangers. <clears throat> Go, go, Pussy Rangers. Tu, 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 tu. A, musiało to być. Po, nie strasz mnie. A zawał, ja nie mogę.
Congratulations, Mr. Potter. You completed the challenge.
Amnezja. No zamek jest.
You've collected all the challenge stars.
Mówiłem krótkie, wyzwanie strasznie, ale zaje fajny, fajny design tych w ogóle.
20 points for Gryffindor. Now off you go.
Tych wspaniałych zamków, tych, no, bo oni nie zrobili tam na dole. Zrobili ciemność i to mi się podoba. No ale bardzo fajnie. Oraz lubię też te komnaty w zamku, takie. Ten kolor ścian, te ściany mi się podobają, te biblioteczki. Strasznie też lubię poziom z biblioteką, który później zobaczymy. Który jest moim ulubionym poziomem, którego tak naprawdę większość nienawidzi. Ale ja go uwielbiam.
Wchodzimy. Okej. Znajdź 3 ukryte obszary. O, ja nie mogę, ja nie mogę. I myślę, że tutaj czas na koniec tego odcinka, bo już trwa troszeczkę. Więc żegnam was. Na razie.